Do dwudziestego grudnia są, tylko niekoniecznie będziemy całość... O, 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 o! I tak jak trzeba. Elegancko. Tylko niekoniecznie...
Tam wejdę, to jeszcze po raz kolejny.
O, dobrze! Hop, hop, rozpędź się dobrze, rozkręcaj, rozkręcaj!
No to jeszcze raz!
Ja nowym brat silniejszy wariat w stronę.
Widzieliście, jak to jest zabawnie? Kurde no! Tam się spakowaliście?
Nie wiem, teraz próbuję.
Zgromadzenie?
Nie.
Możesz kontynuować?
To troszkę ten, o
Odpowiedzieć nie.
No nie wpakowałem się tam.
Aha.
Zadałem się pytanie, czy nie wpakowałem się w prowadzenie. Nie.
Do przodu, bez przodu.
Um, możesz rozwinąć?
Koledzy mnie wrobili.
Zrobili? Czy sam chciał?
Znaczy wrobili. Powiedzieli, czy nie chcę i, i, i powiedziałem, że chcę. No dajesz, dajesz, dajesz.
Cholera. Yy, no chodź, nie. Co tu mam?
Czasami zapominam, że udzielać komunikatów, tak? Nie, nie wiem.
Jak już zjedziecie z tego szlaku tutaj, to tu dobrze jest jechać to bliżej, żeby nabrać rozpędu, bo później jest stromo i każde jedna dziesiąta kilometra na godzinę szybciej naprawdę się przydaje. Ten kamień trzeba uważać, żeby ominąć. Ja bym go wziął z lewej strony, tu po zewnętrznej i tu się zaczyna stromo. I trochę do prawej, ale też nie za bardzo, bo tam w pewnym momencie na zewnętrznej jest korzeń.
No trzeba by było. Ten początek jest beznadziejny.
Nie tą stroną.
Nie.
Wiem, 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 wiem.
Bliżej tego, bliżej tej dużej skały.
To ja to ja się ścinałem, to mi wyrzuciło.
Jedziesz, Tomek?
Jadę.
Hop, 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 hop.
Kurwa, teraz źle.
I najechał.
Najechałem komuś.
Ja bym to jednak starał się tędy.
Ale mocno jedziesz to.
Dawaj!
Ja mam problem z tym, że wiesz... Zaraz,
Z czym tylko cikam.
Dasz radę, jedziesz, jedziesz!
zaraz, zaraz mi siły brak.
No da, hop, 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 hop.
Mocno, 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 mocno!
Tędy, tak, tak, tak.
Super, super jedziesz, tak?
A!
Wow!
Całe? Dupa.
Kręcisz?
Ale patrz, jakbyś pojechał bardziej w tą stronę, tu jest jeździ się dzieje.
Jeszcze, jeszcze raz. Uwaga.
Korzeń, korzeń, a tędy masz elegancki podjazd.
Nie, ja mam. Nie mam problemu. To jest najgorzej. Nie mam power już noga.
I tak masz tu kamienie, czy pojedziesz w prawo, czy w lewo, tędy masz...
Mogę ci zostawić okulary?
Możesz.
I tak.
Czy będzie... Odpuściłam to, bo miałam trochę problemów.
No, nie, jeszcze parę razy spróbuję.
Kolega ma kasetę wczorajszą.
Widziałem. <laughs> Jest brak amortyzacji.
No, <laughs> totalnie.
Ale nie.
Nie.
To jedzie.
Leży tu na górze.
W ramach tego, ale w ramach tego jak nie.
Przy swoim rowerze to jest przy kocie. Widziałeś, jak on podjeżdżał? Tu między tym korzeniem a tym kamieniem.
No.
I to jest najoptymalniejsza droga, jaką można po prostu wybrać.
Na ten zielony. Na zielony.
Migacz!
Miłość to zielony.
Na pełnym ogniu.
No, trzymaj się. Do zobaczenia.
A. No jedź, jedź, jedź!
Nie, już nie zdążyłem.
Studenta, więc wiesz, jak wszystko. Nic nie mów, moje studenty. To zaczęło naprawdę mocno.
I teraz między korzeniem a kamieniem.
No ale i tak nieźle.
Nie mam problem. Nie wiem. A tam to się chciałam wyprowadzić, w końcu dojechać, więc nie dojechałam.
Trenować nad siłą technikę L G.
Tak, <laughs> to jest trochę siły trzeba uprawić.
To jest to. Kurde.